Yo, really, this shit crazy.
Great beats.
Pyta się, co u mnie słychać, stary, już odpowiadam ci, man. Piszę kawałki, gramy se fifę, a ziomal fifę też zawija gram. Taki jest plan, łycha i Sprite, freestyle do rana, nie idziemy spać. Za mało czasu na spanie, życie to gra, w którą chcę cały czas grać. Ra! Następny level, co jeden ponoć trudniejszy. Nie miałem kodów, by przechodzić dalej i dzięki temu się czuję silniejszy. Jak po poręczy, cały czas w dół. Chcę iść do góry, a mówią mi stój. Ja was nie kumam, pajacy za chuj. Ja mam ambicje, a wy dupy ból. U. Bez żadnych perspektyw, pomocy innych i sosu na start. Co by się kurwa nie działo, ja będę dalej to pchał. To już jest, typie, coś więcej niż tylko zajawka na rap, ej. To wsiąknęło we mnie na maksa, tak jak woda w piach. Red Bull i blunt, tak cały czas, nie robię przerwy na pit stop. Jak zaczynasz chlać, bo problemy masz, to myślisz, że te wtedy znikną? Ja zapinam pas, noga na gaz i cisnę po marzenia szybko. Najlepsza inwestycja podobno w siebie, dlatego inwestuję w przyszłość. Wszystko wyżygam na trakach, a za mało lata miałem niewyparzoną japę. Teraz mniej mówię, bo wolę to wszystko wylewać na papier. Bloki na zawsze, od nich dostałem dodatkowy pancerz. Odpalam blanta za rodzinę, ziomków i jebaną rap grę. Hej, hej. Pali się głośnik i pali się blunt. Hej, hej. Palę to ciągle i pali to brat. Hej, hej. Pali się głośnik jak Notre Dame. Hej, hej. Niech się pali dalej, weź na straż. Hej, hej. Pali się głośnik i pali się blunt. Hej, hej. Palę to ciągle i pali to brat. Hej, hej. Pali się głośnik jak Notre Dame. Hej, hej. Niech się pali dalej, weź na straż. Para, para, many, many, nielegal zarobić kwit. Chłopaki wychodzą z bramy, idą, idą i wchodzą w syf. Konsola, telefon, laptop. Jeżeli miałeś, to tylko na chwilę, bo wszystkie fanty szły do lombardu, żeby mieć za co wykarmić rodzinę. Wir kämpfen für Träume, wir kämpfen für Glück. Ganze Zeit bin ich high, Bruder, und immer noch mehr Lust. Ja, mach kein Auge und guck nie so schief. Ja, ich mach, was ich muss, und ich mach, was ich will. W sobie trzymam gniew, nie wiesz, co mam w bani. I szczerze mam w chuju, czy masz kurtkę z Cropa, czy kurwa Armani. Tu ciągle się pali, gonimy sny. zero dziewięćdziesiąt jeden, Szczecin, robimy dym. Hej, hej. Pali się głośnik i pali się blunt. Hej, hej. Palę to ciągle i pali to brat. Hej, hej. Pali się głośnik jak Notre Dame. Hej, hej. Niech się pali dalej, weź na straż. Hej, hej. Pali się głośnik i pali się blunt. Hej, hej. Palę to ciągle i pali to brat. Hej, hej. Pali się głośnik jak Notre Dame. Hej, hej. Niech się pali dalej, weź na straż.